When everything is turned to black, you don't know where to go. You need something to justify your
Bo jestem w elektrowodziku.
Wiesz co, ja tu z daleka widzę bloki, widzę to blokowisko.
Ale takie dużo tam bloków?
No, dużo bloków. Ja na razie widzę stąd 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloków.
No to wy chyba w Czarnogórsku jesteś. Tam byłem.
Chyba.
Dobra, to się cofię.
Na którym gracie serwerku?
No na tym, gdzie mnie zabił.
<laughs>
No.
Nauczyłem się latać. Ej, ale akcję miałem tej.
To tak.
Wiesz ty, jaką akcję miałem?
Niemożliwe, ty umiesz latać. Jaką?
Jeden koleś, taki X-pompa totalnie. Opykany w grze jak nic. Przyleciał sobie samolocikiem, helikopterem. Bo chciał sobie itemy zlutować. Ja kudę patrzę. No dobra, koleś jest. To co? Może go zapoluję. I kurde, czekałem na niego, nie wiem tej <laughs> ile, ale długo.
No czekał, dosyć długo czekał.
No z pół godziny mogło to być nawet, nie wiem.
No.
Aha.
I kurde, udało mi się ukraść jego helikopter, a on ten uciekł. Jednego zabiłem.
Wed, co to jest wed? W, E, T.
Mokry.
Dobra.
Albo spocony. Teraz patrz.
Czekaj, bo ja piję. Koło plaży musi być jakby taki mały domek otoczony murkiem. No poczekaj, ja zaraz wyjdę, tylko się skończę pić i wyjdę. No co ty pijesz drugi raz? On pije wypite tej. A wysoko lecisz czy nisko?
Tak trochę średnio.
No to wiesz, że cię mogę ani nie widzieć, ani nie słyszeć.
Nie no, byśmy mnie zauważył.
Bigos, ci powiem tyle, że jak byliśmy na tym lotnisku, to ja nie słyszałem dźwięku silnika twojego samolotu, mimo że już się przesuwał.
Jest, widzę cię, widzę.
To może byś się udał na bloki, bo tam by mi lepiej się wyglądało.
Za daleko mam.
Czemu?
Widzisz mnie? Widzisz mnie? Po prawej twojej.
No gdzie ja cię widzę?
Po lewej, sorry, po lewej. W drugą leć, w drugą, w drugą, w drugą, w drugą, w drugą.
Poczekaj. No już kieruję.
To mnie wam łatwiej będzie znaleźć, bo ja jestem przy wodzie, to...
Ja mam taki czerwony plecak, leżę sobie. Na wprost ciebie. Na ziemi.
Teraz? Pode mną? Czy jak to wygląda?
Na wprost ciebie. Widzisz mnie?
Na razie nie. Ale spróbuję przylądować troszeczkę.
O. No tu byś wylądował, wiesz? Jestem pod tobą. Dobra, ląduj. Kurwa, on nie przeleci tej.
Mogę lądować? Mamy jakiś budynek? Czy nic?
Nie, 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 nie. Ja stąd spierdolam. Dobra, możesz opuszczaj. Trochę w lewo, w lewo, w lewo, twoje lewo. Uważaj, bo tam jest lampa! Dobra. Jako żeś wylądował.
Działa! <laughs> Wylądowałem!
Zaraz wybuchnie, padnij!
<laughs> Wsiadaj.
<laughs> Śmieszny jesteś. Patrz, co ja mam. Widzisz?
Wylądowałem tym czyściej.
Złote.
He, złote. Masz amunicję dokładnie 7,62,51?
Do tego 7, 62, 39 do kałacha, a do karbona mam 7, 62, 39 też.
A to tego nie masz.
Nie. Ty mi jakieś ammo, bo ty masz.
O Boże, co ja dostałem?
Dobra. Krwawisz.
No, ja dostałem z pocisku.
Skąd? Skąd?
Lećcie po mnie, po mnie.
Daj mi szybko bandaż jakiś.
Nie mam. Czekaj, mam bluzkę, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
No nie mogę, bo kurde padłem. Dawaj, chodź szybko tutaj do mnie. A ja się zabandażuję.
Masz. A skąd żeś dostał?
Nie mam pojęcia.
Czołgaj się. Turlej raczej. A nie masz do mnie amunicji?
Nic. Znaczy coś mam, ale teraz ci nie dam, bo kurde widzisz jaka sytuacja.
Ja mam wchodzić do samolotu, tak?
Ta, wchodzimy i spierdalamy.
Siedzenie pasażera, dobra. Siadasz?
No ja wsiadam.
No to leć tym czymś! On nas zabije. A czy mogę iść na stanowisko <clears throat> KMA?
Możesz.
Nie, nie mogę. Mam tylko wysiąść. No leć tym czymś.
Ale czemu ja nie lecę?
A nie się pytasz?
Czekaj, F.
No kurde, musiał wstać i wysiąść. Bo ja mam nogę złamaną tej.
Serio?
No.
Ja pierdyle. To co, ja mam lecieć, tak?
Czekaj. To nie, nie, nie.
<laughs> To by się skończyło. Wiadomo jak, nie?
Ten jeszcze ma nogę złamaną, nie wierzę. I nie będziesz mógł lecieć.
Powiedz, jak u ciebie wystartuje w górę.
Siedzi.
Cały czas?
No.
Stoi w miejscu, czyli chyba przez tą nogę.
Dobra, to wsiadaj, ja lecę. Mów tylko jak.
Tak, tak, tak.
Dobra, dawaj, mów jak, po prostu wsiadaj i mów jak.
No dobra, jakoś może przeżyję.
Lądowanie będzie gorzej.
No, a lądowanie spoko jest.
<laughs> Maciej, chodź tu do nas. No siadasz czy nie siadasz?
No czekaj, no próbuję. Nie mogę trafić w drzwi.
No to wstań.
No, jakbym miał, jak.
<laughs> Ty się chyba wczołgał do tego samolotu. To możesz...
<laughs> No to lećcie po mnie.
No lećcie po mnie, ty, jak ja bym jeszcze wiedział, jak mam wystartować. Wiesz, to może wejść po prostu na stanowisko pilota. Wejdziesz na pasażera. Możesz czy nie możesz?
Nic nie mogę.
Dobra, dawaj teraz na pilota. <laughs> Gdzie się tam czołgu?
Czekaj, no.
Microphone muted.
Dedłem.
<laughs> Jak to fajnie wygląda, jak ten się czołga.
Microphone activated.
Umarłem.
<clears throat> Weź wszystko, bierz ten samolot i leć.
No ale ja nie umiem.
Ale próbuj.
No to ja się sam rozwalę.
No to co?
Ja mam krówkę teraz.
No to zostaw samolot i uciekaj stamtąd.
To jest prawie jak snajperka.
Jestem. Co się...
Microphone activated.
Jestem. Co tam się dzieje? Ej.
Koleś był. Ty żeś wystrzelał całą krówkę, idioto?
Nie całą. Miałem 8 amunicji.
No to ja żebym tam już wystrzelał.
Zabiłeś go?
Nie wiem.
Kurde. Ja dedłem. Zastrzelił mnie.
Fuck, no nie mam mamo, teraz dostał tak ładnie.
Ej, znalazłem helikopter.
Czarnogórsk, kurde.
Amo nie mam.
AKS-74U znalazłem. Pięknie.
To co, ja mam zostawić tą krówkę?
Nie wiem. Rób co chcesz.
Teraz mu wszystko obojętne.
<laughs>
Bo ta torba jakie ma magazynki?
Zielonogórsk.
7,62 51, no to takiego nie znajdę.
Dobra, biorę tego karbona. Wiesz co? Ja zrobię sobie tak.
To jest Mosin czy strzelba?
To co ja mam lecieć, czy co ja mam robić? Jak się lata?
Na Q startujesz.
A dalej?
No i trzymasz cały czas Q, to jest ważne. Nie możesz go puścić.
Procę znalazłem.
Dobra, a którym się steruje?
W, A, S, D i X...
A do góry którym?
Q. Cały czas trzymasz Q.
You are dead, super! Ja nie mogę! Wiedziałem lepiej wyjść z tego, a nie. Ten mi wziął jednego strzała tylko sprzedał. No ten to był X-pompa.
On miał tą chyba... O, SVD. Snajper, 173 metry. No to snajper był.
No bo on tam był do niego, ja kurde do niego strzelałem, dostał chyba ode mnie 3 pociski, czy tam 4. Super.
No mówiłem, kurde, mogłeś koło bloków.
No ale ja bym tam nawet nie dobiegł, bo czekaj, tu jest jakiś murzyn. Jesteś ty?
Gdzie? Ja jestem w Zielonogórsku.
A no to zabiłem kogoś. Patrzył się jak debil, no to go zabiłem.
Słuchajcie, mam AKS-74U. Jakiegoś kurde znalazłem chyba jeszcze akacza. AK-74, no proszę.
Hej Bigos, wiesz gdzie jest ten taki jakby spalony kościół? Coś takiego? Takie ruiny kościoła jakby.
Nie.
Ja tu jestem teraz, nie wiem właśnie gdzie mam iść.
No to zabij się.
Ale dobra, ten AKS-74U lepiej wygląda.
Jak nie masz nic, to zabij się i próbujemy, nie wiem, w Zielonogórsku czy gdzieś się zrespić.
Ale jak nas wziął, kurde.
Właśnie, ja Macieja muszę podgłosić. Maciej...
Ej, teraz trzeba zrobić tak, że się spotykamy i dopiero zaczynasz nagrywać. Trzeba ogar, stuprocentowo ogar teraz, a nie, że kurde ktoś leci na pała albo coś.
No ale to już nagrywaliście, jak nie było wszystkich?
Nie.
Nie.
Ale wczoraj Bigos nagrywał.
Też się skapli.
No wiem. To lepsze, AK-74 czy AK-74U? AKS-74U mi się wydaje, nie?
Ej, robimy tak, że wszyscy, nieważne, że tam jest amunicja czy coś, czy jakiś lód, wszyscy spotykamy się gdzieś.
Ale gdzie?
Nie wiem.
No właśnie.
Mam procę. <laughs>
<laughs> To jest człowiek, ty.
Nie.
On się cieszy ze wszystkiego. Nawet jak go wczoraj zabili, to się cieszył.
Mam procę, mam wszystko, kurde, mam teraz. Nawet AKS-74U, strzelbę znalazłem, wszystko, jest to full wypas. Ja nic więcej nie
No ja mam MP5.
Maciej, naciśnij End.
potrzebuję.
Ej, mam
Nie.
Co?
MP5.
Naciśnijcie End.
Nie, sam sobie naciśnij.
No właśnie nacisnąłem. Dobra, gdzie mnie teraz zespi?
I wódkę mam.
Gdzieś przy jakiejś drodze jestem. Mam jakąś górkę, coś. Mam blokowisko, jestem to wielkie blokowisko.
Dobra, bądź w Zielonogórsku.
To znaczy ja będę koło tych bloków, w razie co to wpadnijcie do bloków wszyscy, to będzie najłatwiej się spotkać.
A nie, to nie jest praca, tylko rączka do AK, kurde. Tak podobnie wyglądało.
Można się pomylić, naprawdę.
No można, można. Ale nie ma żadnej amunicji i kurde kamizelkę znalazłem, no i to.
A ja lotom z baseballem.
Serio, żadnych pocisków.
Ale też fajnie przy tych blokach, bo to jest gdzieś taka jakby mini maza wojskowa. Tu się też można dozbroić fajnie.
Kurde, jak teraz cisza tej.
Nie wiem, czy AK nie jest lepszy.
Tak. Zielonogórsk czy co?
AK-74.
No tu gdzie są te bloki, no. Nie żebym tu był, ale wiecie. Trzeba zaradzić.
No to Zielonogórsk, ale nie, że ja tutaj bym był, ale...
Czekajcie, czekajcie. AK jest fajniejszy.
Ej, ale jeżeli jesteś koło tych bloków, to skocz tam zobaczyć, co się dzieje z samolotem. Może być go jakoś odbił.
No ale ja trochę nie wiem, gdzie to było.
Mam samochód.
No to weź do bloków skocz, to pojedziemy razem.
Ja też mam samochód, no i co?
Mam samochód i mam broń, więc ja uciekam.
No to bieraj taruście dupę po mnie.
Wygodnie się znalazł.
<laughs> Bo ja ci powiem tak, ja to jestem koło tych bloków, ja nawet nie wiem, gdzie mam iść, żeby tam dojść do tamtego.
Ja nie wiem, czy ja nie jadę w stronę końca mapy, więc wiesz, tam spoko, jadę cały czas autostradą.
Zabiłem kolesia. Zabiłem kolesia, lol.
<clears throat>
To nie widać, żebyś zabił.
Nie?
Dobra, to jakoś trzeba sobie radzić, jadę. Może dojadę do koniec mapy, kurde, nie wiem.
Tak, z taką tabliczką cofnij się.
To co, to ja mam ginąć, czy co ja mam robić?
Nie, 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 żyj, żyj. Ja się już dozbroiłem i właśnie uciekam.
Ja jestem uzbrojony, ale nie mam amunicji, więc...
A więc nie jesteś dozbrojony.
Właśnie.
No nie.
Co prawda bezbronnego zabiłem, ale co tam się liczy.
Leki.
Ważne, że zabił.
Mapkę mam!
Brałem kalosze, aha.
Nie fuck you wam, baby.
Kurde, cieszy się, że mapkę dostał, a kurde na tamtym serwerze cieszył się, że kurde broń dostał. Co się dzieje?
Nowoselki. Nowoselki, tu jestem.
Jak?
To jest nad Czarnogórskiem.
No to wiadomo. A ja sobie śmigam samochodzikiem.
I teraz nie zgin, bo masz mapę. To wejdź do Czarnoskocz. Ja ty biegniesz w drugą stronę, debilowo kompletnie. Nie tam. Dobra.
Jestem w jakimś opuszczonym szpitalu.
Dobra, jak się uda Bigos, ja skoczę na ten port, tam gdzie byliśmy wtedy.
No.
Jak dożyję. Bo muszę to z siebie wziąć wszystko. A koleś wątpię, żeby się...
No to snajper był, więc on na pewno sobie tam przyjdzie z powrotem.
Co?
To był snajper, więc wiesz, jak to wygląda.
No wiesz, na pewno miał jakąś broń, bo widziałem, że wcześniej biegł z inną, a ktoś tam innego miał na ramieniu.
O nie, kolesia słyszę.
O, zabiłem kolesia MP5, tylko kurde musiałem tyle wystrzelić pocisków.
I na co żeś strzelał?
Ogołocił kolesia. Że ten. O, poczekaj, czy ja mam magazynek jeszcze jeden? To jest 22 rounds. 30 rounds. Nie, to nie.
Ja pierdzielę, czemu oni tak... Czemu to wszystko tak działa do dupy?
Kurde, wjechałem.
Broń wyciąga i ją chowa.
To jest DayZ.
Urok DayZ. Ach.